Moje mini mistrzostwa, turniej piłki nożnej i piknik rodzinny. Dzisiaj jesteśmy w Kotuniu. Na pikniku mamy trzy strefy. Strefę sportu. Za moimi plecami są cztery boiska do piłki nożnej. Grają drużyny z roczników 2016-17. Przyjechały nas reprezentacje z całego świata. Jest Meksyk, jest Polska, są Niemcy. W strefie rekreacyjnej mamy dmuchańce zjeżdżalny i dmuchaną bramkę celnościową. W strefie zdrowia mamy naukę pierwszej pomocy przez Ochotniczą Straż Pożarną wykonywaną. Mamy także strzelnicę, gdzie dzieci mogą spróbować oddać strzał z różnorakiej broni do podświetlanych celów. Także dużo atrakcji dla dzieci, dla rodzin.
Dzisiaj jestem na turnieju Moje Mini Mistrzostwa. Moje zadanie to odpowiedzialność za triki piłkarskie. Dzieci mogą zmierzyć się w piłkarskim pojedynku 1 na 1. Mogą zagrać ze mną bądź rywalizować między sobą. Jest to ćwiczenie, które wpływa na technikę zawodników. Jest to także dodatkowa atrakcja dla nich. Dzisiejsza impreza jest dofinansowana przez Mazowsze oraz Ministerstwo Sportu i Turystyki. Cieszę się, że te instytucje wspierają nas i organizują takie wydarzenie, bo jak Państwo z tyłu za mną widzą, gromadzą się nie tylko dzieci, ale całe rodziny. Mamy dobrą atmosferę i dodatkowo może wśród tych zawodników wyrośnie nam następca naszego Roberta Lewandowskiego.
Lubię przyjeżdżać na takie turnieje. Jest fajna zabawa. Najbardziej mi się podobała gra i duże boisko.
Mi się podoba to, że gram w piłkę. Najbardziej mi się podoba gra w piłkę i też rywalizacja i zabawy, dmuchańce i strzelanie.
Dzisiejszy turniej pokazuje ogromne zainteresowanie piłką nożną i sportem przez zarówno rodziców, ale przede wszystkim młode pokolenie, dzieci. I bardzo się cieszymy, że jako samorząd województwa mazowieckiego możemy takie inicjatywy wspierać, bo każda kultura fizyczna i rozwój kultury fizycznej w obecnych czasach moim zdaniem jest jednym z priorytetów, na które trzeba stawiać.
No myślę, że każda tego typu impreza to jest ważna rzecz. Jedna z najlepszych możliwości na spędzanie czasu. Bardzo się cieszymy, że ta impreza mogła się odbyć w Kotuniu. Po minach dzieci widziałem, że są bardzo zadowolone. Rywalizacja, sport to jest to, co powinno się propagować.
Inicjatywa skierowana do dzieci jest bardzo ważna, dlatego że to jest nasza przyszłość, a jeżeli znajdujemy dla nich odpowiednie zajęcie i możliwości rozwijania swoich pasji, to pozwalamy im właśnie na rozwój. Tutaj były najmłodsze dzieci, czyli ci, którzy dopiero zaczynają ze sportem, ale przede wszystkim najważniejsze było to, że te dzieci wszystkie dzisiaj były wygrane, bo z jednej strony świetnie spędziły czas, ale również każdy otrzymał medal. Uważamy, że dzieci to jest nasza przyszłość i warto jest w nie inwestować.